W poprzedniej części do Agnieszki i jej rodziców przyjeżdża bardzo niemiła ciocia Wiola. Och, no i gdzie on jest? Myślałam, że będzie czekał na mnie przy windzie, żebym też musiała te ciężkie walizki dźwigać. Skandal! Mimo że ciocia jest naprawdę niemiła, Agnieszka cieszy się z jej wizyty. Jednak rodzice nie są zbyt zadowoleni.
Oby tylko nie została u nas dłużej niż dwa dni, bo chyba nie wytrzymam.
Zobaczmy, co słychać u Agnieszki, jej rodziców i cioci Wioli.
Ach, okropna ta herbata. Jak można pić coś takiego? Herbata jak herbata. E, sama sobie wypij tę herbatę, jest ohydna.
No tak, zaczyna się. Moja siostra, Maruda.
Kochanie, tak dawno się z nią nie widziałaś. Bądź wyrozumiała.
<laughs> Dobrze, jestem mistrzynią.
A ty co tutaj robisz?
No jak to co? Ciociu, gram w swoją ulubioną grę. Chcesz zagrać razem ze mną? Tata czasem ze mną gra.
Zagrać w grę? A dzieci nada. Wpuść mnie, chcę się położyć i chwilę odpocząć.
Ciociu, proszę, przecież jest dużo miejsca.
Ach, no dobra, usiądę obok ciebie. Ale niewygodny ten y, tapczan.
Ciociu, lepiej, żeby był wygodny dla ciebie, bo dzisiaj na nim śpisz.
Co? Jak to?
Agnieszka ma rację. Dzisiaj śpisz właśnie na tym tapczanie.
O, nie, nie, nie. Co to, to nie. Na pewno nie będę spała na tapczanie. W salonie?
No a co ty myślałaś, że będziesz spała na moim łóżku? Może jeszcze z moim mężem?
Huh, co to za gościnność? Gdybym wiedziała, w ogóle bym tu nie przyjeżdżała.
Ależ Wiola, nikt cię nie zapraszał. Sama się wprosiłaś.
Huh, jesteś taka niemiła. Kochanie, proszę, no nie kłóćcie się. Kłócicie się jak nastolatki. Ach, najgorsza siostra na świecie.
Ha, no przecież nie oddamy jej swojego łóżka. Niech śpi na tapczanie.
Masakra! Gdybym wiedziała, w ogóle bym tu nie przyjeżdżała.
<laughs> Ciociu, wiesz, jeśli chcesz, oddam ci moje łóżko, a ja będę spała na tapczanie.
No, ach, twoje łóżko jest za małe. Już wolę ten tapczan. Ach, wiedziałam, że tak będzie. Ona jest taka niemiła. Ciociu, długo jeszcze, bardzo chce mi się siku. No, przecież niedawno weszłam. Ciociu, siedzisz w tej łazience już od ponad godziny. O, no zaraz wyjdę, co mnie poganiasz? Bardzo chce mi się siku. Jeszcze chwilę. No rety, nawet w spokoju z łazienki skorzystać nie można.
Mm,
Przepyszna kolacyjka, dziękuję, kochanie.
Nie ma za co.
Co na kolację? Jestem głodna. O, Wiola, kanapki z serem, sałatą i ogórkiem. Co? Myślałam, że się bardziej postarasz. Nie widziałyśmy się tak dawno, a ty mi serwujesz kanapki z serem?
Wiola, jeśli masz ochotę na coś innego, sama możesz sobie to przygotować.
Ach, skandal, naprawdę skandal, żeby gość sam musiał sobie przygotowywać kolację. Och, wreszcie zrobiłam siku. Myślałam, że się posikam. Ciociu, zapomniałaś, że jest nas tutaj czworo? Nie jesteś sama w naszym domu. Łazienka jest dla wszystkich. Nie pyskuj.
Wiola, no Agnieszka ma rację. Siedziałaś w łazience półtorej godziny. Co ty tam robiłaś?
Jak to co? Kąpałam się. Wiola, czy mi się wydaje, czy ty masz na sobie mój szlafrok? No mam, a co? Jesteśmy siostrami, chyba mogę pożyczać twoje rzeczy. Wypadałoby zapytać, czy pozwalam ci go ubrać. Ach, ale wy jesteście wszyscy marudzący. Idę spać, idę się położyć. Mamo, miałaś rację, ciocia jest naprawdę niemiła.
Oj tak, jest niemiła, jest marudą, jest bardzo wymagająca i nie docenia tego, co ma.
Ach, zjedzmy kolację w spokoju. Kilka godzin później. Ach, nie mogę spać, a jest druga w nocy. O, włączę sobie swój ulubiony film. A tak, płyta tutaj. O, uwielbiam.
O, co tak głośno? Co się dzieje?
Wiola, jest druga w nocy. No wiem przecież, a ja spać nie mogę.
Ścisz ten telewizor.
Ach, co tam się dzieje? Spać nie idzie. Mamo, tato, co się dzieje? Nie mogę spać. Co tak głośno było? Och, ciocia Wiola postanowiła włączyć sobie telewizor. Ojeju, wielkie Michalo! Ciociu, przecież jest środek nocy. Dobra, dobra, już ściszone, jejcia.
Och, wracajmy do łóżek.
Aha. A, nawet telewizji pooglądać nie można w tym domu. Następnego dnia. Och, kochanie, muszę przyznać, że trochę się nie wyspałam.
No ja też, skarbie, ale co zrobisz? Twoja siostra nieźle dała nam popalić.
Oj tak, chodź, zrobię kawę.
Dzień dobry, pora wstawać. Uch, co? Jak to wstawać? Po co mnie budzisz? No jak to po co? Nowy dzień się zaczął. Wstajemy, kochana. U nas nie ma spania do dwunastej. A która jest godzina? Dziewiąta, to i tak późno. E, dziewiąta? O, daj jeszcze pospać. W domu śpię co najmniej do dwunastej. U nas nie ma spania do dwunastej i pościel po sobie łóżko. Co, ten tapczan niewygodny? Bardzo niewygodny, bardzo się nie wyspałam. Ach, nie zaczynajmy dnia od kłótni. No, co to za zasady tutaj, żeby o dziewiątej w sobotę wstawać? Masakra. Chodź, kochanie, kawa postawi nas na nogi. Usiądź sobie, skarbie, ja dzisiaj przygotuję kawę. Ojej, jaki jesteś miły, dziękuję. No dobra, już pościeliłam po sobie ten tapczan. O, macie pewnie taką samą niedobrą kawę, jak i herbatę, co? Na pewno jest ohydna. Wiola, jeśli nie chcesz, nie będę ci robił kawy. Nie no, zrób. O, lepsza taka niż żadna. No i Wiola, Wiola, czy ty musisz ze wszystkim taka być? Marudna, narzekająca? Ciesz się dniem. A z czego tu się cieszyć? Obudziliście mnie tak wcześnie. O. Dzień dobry, mamusiu, dzień dobry, tatusiu. Jak tam? Wyspaliście się? O, jeszcze ona taka radosna, nie wiadomo czemu. Moja córka ma dobry humor, to chyba fajnie, prawda? Niekoniecznie, nie przepadam za dziećmi. Ciociu, przykro mi, kiedy tak mówisz. I ja cię bardzo kocham, mimo że widzę cię po raz pierwszy w życiu, ale wiem, że jesteś moją rodziną i należy cię kochać, mimo tego, że jesteś taka marudna i naprawdę niemiła. Jak ty możesz tak do mnie mówić? Agnieszka ma rację, jesteś bardzo niemiła. Szkoda, że ciocia w ogóle mnie nie lubi. Myślałam, że lubi mnie chociaż trochę. Ojej, Agnieszka, zaczekaj. Sprawiłaś mojej córce ogromny smutek. Eee, ja... Nie rozumiem, mamusiu, dlaczego ciocia mnie nie lubi. Przecież jestem dla niej dobra. Och, ona nikogo nie lubi. Ona już taka jest. Jest bardzo niemiła i zawsze wredna. Ale dlaczego? Co ja jej zrobiłam? Nic jej nie zrobiłaś. Nie obwiniaj się, skarbie. Och, no dobrze, powiem wam. Co takiego chcesz nam powiedzieć? Och, zobacz, jaka moja córka przez ciebie jest smutna.
No tak, ciociu, jestem smutna. O, no wiem, przepraszam, nie chciałam. Co chcesz nam powiedzieć? No bo ja jestem taka niemiła dla wszystkich i taka wredna, bo jestem po prostu nieszczęśliwa. Nieszczęśliwa? Dlaczego? No, bo nie mam męża, nie mam dzieci, jestem osamotniona, wcale nie zalało mi mieszkania, po prostu chciałam spędzić z wami czas. Co?
Och, Wiola, mogłaś od razu powiedzieć.
No i co by to zmieniło? A, wy wszyscy jesteście tacy radośni, tacy szczęśliwi, macie taką fantastyczną rodzinkę, a ja... Och, tylko wam przeszkadzam, przepraszam. Wcale nam nie przeszkadzasz, no ale mogłabyś być trochę milsza. No teraz już będę, jak już znacie prawdę, to będzie mi łatwiej. Ciociu, wcale nie jesteś samotna, masz nas, a my bardzo cię kochamy. Tak, siostra, kochamy cię. O, dziękuję, jesteście tacy mili. No i wszystko jasne. Teraz już wiemy, dlaczego ciocia Wiola była taka niemiła, ale mam nadzieję, że teraz już będzie zdecydowanie milsza. Jeśli moja historyjka Toca Life World Wam się podobała, koniecznie zostawcie łapkę w górę, no i subskrybujcie kanał Bajolanki. <laughs> Do usłyszenia. Pa!